Witam serdecznie, szczęść Boże. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie w sposób dostrzegalny i nie powiedzą, oto tu jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Jeszcze raz powtórzę to ostatnie zdanie. Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Zapamiętajmy to zdanie na zawsze. A jak jest, to znaczy, że nie da się go cofnąć, nie da się go wymazać. Królestwo Boże już jest. No tylko mamy problem z dostrzeżeniem tego Królestwa Bożego. I czytamy dalej. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam, oto tam lub oto tu. Czyli coś nowego, coś nowego. Tu, tam. O, teraz właśnie, teraz jest Królestwo Boże. O, teraz, teraz przyjdzie Królestwo Boże. Za chwilę. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi. Bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, jaśnieje od jednego końca widnokręgu aż do drugiego, tak będzie z Synem Człowieczym w dniu Jego. Wpierw jednak musi wiele wycierpieć i być odrzuconym przez to pokolenie. Trudny jest to tekst, taki enigmatyczny, taki prorocki, zapowiadający, eschatologiczny. Oczywiście nie wiemy, kiedy będzie ten czas, że uczniowie nie będą w stanie zobaczyć to, co będą chcieli zobaczyć, czyli ten dzień, jeden z dni Syna Człowieczego. Czym jest ten jeden dzień Syna Człowieczego? No to działanie Boga. Działanie Boga. Takie działanie, że widać to działanie. Widzisz, że Bóg działa, że Bóg jest. No jak przestaniesz widzieć Boga, to On nie zniknie. To nie przestanie istnieć. Ja tak od jakiegoś czasu mówię do ateistów. Pozwól Bogu zaistnieć w swoim życiu. Jesteś ateistą, mówisz, Boga nie ma, co wcale jest nieprawdą, bo On jest. No ale ty twierdzisz, że Go nie ma, więc pozwól Mu zaistnieć w twoim życiu. Pozwól. A wtedy, wtedy zobaczysz Jego działanie, bo On jest, tylko ty Mu nie pozwalasz działać.
On oczywiście nie potrzebuje twojego pozwolenia na działanie, bo on będzie działał i on działa w twoim życiu, ale ty tego nie dostrzegasz, bo nie chcesz tego dostrzec. A Jezus tutaj też mówi o tym, że będziecie chcieli dostrzec, a nie dostrzecie, a nie dostrzeżecie. Będziesz chciał zobaczyć to działanie, ale nie zobaczysz. Kiedy przyjdzie ten czas? Ten czas może już jest w moim życiu, w twoim życiu. Może on nie jest jeszcze w życiu całego świata, Kościoła, ale w życiu poszczególnych ludzi niejednokrotnie się pojawia taki czas. Chciałbyś zobaczyć, a nie zobaczysz. Dlaczego? Przecież chcę zobaczyć. Przecież Królestwo Boże pośród nas już jest. Więc jeśli jest, to nie stwarzajmy go na nowo. Nie szukajmy czegoś nowego. Zobaczcie, co ten świat próbuje nam wkręcić. Wkurza mnie to. Staram się nie oglądać reklam. No ale one się pojawiają często niezapowiedziane, nawet u nas na, na YouTubie. Przepraszamy Was za to, ale no, to jest też jakaś część naszego zarabiania, że możemy utrzymać w ogóle fundację też z tych pieniędzy. Oczywiście te pieniądze nie są wystarczające do tego, żebyśmy się utrzymali, ale jakiś jeden etat może się uda przez te pieniądze zarobione z tych reklam, które oglądacie w trakcie filmików i przed filmikiem i po filmiku, za co Wam dziękujemy, to coś, coś my też z tego zyskujemy, tak? No i Wy też zyskujecie. Wkurza mnie to w reklamach, że reklamy, nie wszystkie, ale większość, pokazują nieprawdę. Pokazują nieszczerze uśmiechniętych ludzi, aktorów, wybranych, specjalnie wyselekcjonowanych, którzy mówią, że ten produkt jest najlepszy, nie ma lepszego. Że jak kupisz ten produkt, bez względu na to, jaką on ma cenę, bo ceny są różne, to będziesz szczęśliwy. Guzik prawda. Nie będziesz szczęśliwy, jak to kupisz. Coś ci to da pewnie, na jakąś chwilę, a później się zepsuje, bo tak to jest z tym, co robi człowiek, z tym, co czyni człowiek. Ten świat daje nam coś, nawet dobro, ale to dobro się psuje. I ciągle ten świat próbuje uczynić jakieś nowe dobro, coś nowego, jakąś nową modę wymyśleć. Coś, co wreszcie z, y, z, będzie takim perpetuum mobile, tak, ciągle nakręcającym się szczęściem i już nigdy nie będzie ci źle. Nie ma czegoś takiego.
Jezus nas przestrzega przed tym. My szukamy tego szczęścia. To tak jak pan Hilary szuka swoich okularów. Bez okularów jest ślepy i jest nieszczęśliwy. I szuka, i szuka, i szuka, i szuka, aż w końcu okazuje się, że okulary ma na nosie. <laughs> Nie? Szukasz Królestwa Bożego, a ono już jest. I ono nigdzie się nie wybiera. Bóg się nigdzie nie wybiera. Bóg jest. Bóg jest stały, niezmienny. On, on jest, ale będziesz chciał go zobaczyć, a nie zobaczysz. Dlaczego? Bo problem będzie w tobie, drogi człowieku, we mnie. W nas jest problem, nie w Bogu. Nie, nie dlatego nie zobaczymy Królestwa Bożego, bo Bóg, bo Bóg tak powie, dobra, nie ma mnie, znikam, nie? Chowam się, chowam się do szafy. Nikt mnie nie zobaczy. Nie, Bóg tak nie może zrobić. No nie może zrobić. To my mamy problem. Nie będziemy dostrzegać tego, co jest dobre. Relatywizm. Ostatnio e, miałem takie natchnienie, żeby wyjść sobie na ulicę Koszalina i pozaczepiać ludzi. Ja ich oczywiście nie zaczepiam. Słowo takie, no to, to słowo takie jest takie nie, niedobre, nie? Czemu mnie pan zaczepia? Ja pani nie zaczepiam w tym sensie, jak pani sobie myśli. Chcę pani coś powiedzieć, coś mądrego, coś dobrego. Proszę mnie nie zaczepiać, proszę mnie nie zaczepiać. O, o. No nie, nie dostrzega dob- dobra, nie? Widzi zło. No i ostatnio założyłem sobie kaptur i sobie idę. I tak mnie natchnęło, żeby zapytać się pewnego państwa o pewną rzecz. Więc najpierw zadałem im pytanie, czy ja mogę zadać w ogóle pytanie. Jak ta pani na mnie spojrzała, oj, to mi się smutno zrobiło. Z taką pogardą, z takim yy, yy, takie wiecie, takie yy. Ja mówię, niech się pani mnie nie boi, ja od pani nic naprawdę nie chcę. Chcę, chcę zadać tylko takie proste pytanie, nie? No dobra, jak pan już musi, to niech pan zadaje. Czy jesteście państwo przygotowani na śmierć? O Boże, jakie durne pytanie. I w ogóle, nie? Mówię, ale w czym jest, tym, w jak, co w tym pytaniu jest durne? <laughs> Co jest nieprawdziwe, złe, nie wiem, aroganckie czy jakiekolwiek inne? Przecież rodzimy się i umieramy, tak? A ci państwo byli już w takim wieku, że raczej już się powinni przygotowywać. Zresztą każdy z nas powinien się przygotowywać do śmierci.
W każdym wieku, w każdym czasie mamy być gotowi. Ci ludzie byli wkurzeni na mnie, że ja śmiem, jakim prawem śmiem zapytać ich o to, nie? Zobaczcie, w jakich czasach żyjemy. A przecież oni chcą szczęścia. Ja nie wierzę, że oni nie chcą szczęścia, że nie chcą dobrobytu, nie chcą być kochani, nie chcą, żeby, żeby w ich sercach był pokój, cierpliwość, łagodność. No, nawet sataniści chcą, żeby było im dobrze. Mamy pragnienie, które jest tam w nas wryte. Szczęścia. Chcę szczęścia. Chcę dobra. Tylko źle pojmujemy to dobro. Będziecie chcieć, chcieli zobaczyć, a nie zobaczycie. Bo w ciemności. No, miałem kilka takich sytuacji. Nie wszystkie zakończyły się w ten sposób. Wiele zakończyło się też takim przyjęciem Pana Jezusa. A opowiem wam o, o te, takiej sytuacji. Idę sobie, idzie taka kobieta i mnie natchnęło, żeby zadać jej pytanie. No i jej pytam, co, co pani by zrobiła? Nie mam czasu, nie mam czasu, ale proszę pani, ja od pani nic naprawdę nie chcę. Idę w tą samą stronę. Chcę zadać tylko jedno pytanie. No dobra, niech pan zadaje. Jakby pani, jakich słów by pani użyła do nieznajomego człowieka, którego pani nie zna i ten człowiek też pani nie zna, a chciałaby pani przekazać coś dobrego, jakąś dobrą informację. Co pani by zrobiła, nie? Ta kobieta od razu zrozumiała, <laughs> że ja jestem tym człowiekiem i próbuję po prostu jej powiedzieć coś dobrego, ale to jest to po prostu no, trudne, nie? Bo nie mam czasu, bo cię nie znam, bo się boję, bo się śpieszę, różne bo. No i ona wyluzowała i, i, i szliśmy w tym samym kierunku. Nie żebym ja po prostu szedł za nią, po prostu szedłem w tamtą stronę akurat. I ona też. I opowiedziałem jej o Jezusie. Najgorzej jest z tą grą wstępną, nie? Żeby zacząć. Od czego tu za- zacząć? Jak tu zagadać człowieka, nie? No i przychodzą różne myśli, różne podpowiedzi, pytania, nie wiem, no, kombinacje. Jak człowiek jest otwarty tam w sercu, to łatwiej jest tak porozmawiać. Ale jak człowiek jest taki na nie, w ogóle na nie, dałbyś mu tysiąc złotych, nie, nie chcę. To jest podejrzane. Ty mi dasz tysiąc złotych, ono jest pewne, pewnie fałszywe albo jakieś takie i będziesz pewnie ode mnie chciał czegoś, co ja nie będę ci mógł dać i, i jeszcze na tym źle wyjdę, nie? Dasz mu miliard za darmo, nie przyjmie.
Od razu, nie, tu coś jest nie tak, nie? Tu coś jest nie tak. Nie ma nic za darmo. Nikt nie zaczepia ludzi na ulicy ze względu na to, że chce dać, przekazać nam dobro. Nie, nikt tak nie robi. To oszołomy tak robią, jakiś, jacyś naciągacze, nie wiem, pijacy, alkoholicy i penery, różne inne. Nie. Nie, to ja muszę sam zdecydować, nie? Jak ja zdecyduję, że potrzebuję Boga, to On w moim życiu za, zaistnieje. To On wtedy będzie. To, to wtedy to Królestwo Boże stanie się. Jak ja, jak ja będę w potrzebie, nie? Może przed śmiercią będę w potrzebie. Dzisiaj nie jestem w potrzebie. Nie, proszę Państwa, to tak nie działa. Będziecie chcieli zobaczyć, a nie zobaczycie. Ja często mówię ateistom coś takiego. Nie wiem, czy to już mówiłem, bo nagrywam to już któryś raz, ale jeśli mówiłem, to wybaczcie. Mam nadzieję, że nie mówiłem. Mówię ateistom zawsze coś takiego, od jakiegoś czasu. Pozwól Bogu zaistnieć w twoim życiu. To nie znaczy, że On nie istnieje, bo On istnieje, ale nie w twoim życiu, bo ty nie chcesz. Chociaż istnieje w twoim życiu, ale ty tego nie dostrzegasz, bo nie chcesz tego pewnie dostrzec. Tłumaczysz sobie to jakoś tam inaczej, że jesteś sprytny taki w ogóle, że, że radzisz sobie w życiu i dlatego masz to, co masz, bo dzięki sile swoich rąk, nie? A zupełnie jest inaczej, nie? Że to Bóg ci błogosławi, ci daje, tak z ukrycia, żebyś może czasem nie uwierzył w Niego, nie? Pozwól Bogu zaistnieć. Pozwól Królestwu Niebieskiemu zaistnieć w twoim życiu. Niech Królestwo zaistnieje, Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże, które jest, którego nie trzeba tworzyć. O, teraz Elon Musk, tak? Chce stworzyć nową cywilizację na Marsie. Chce podbić Mars. Milion ludzi chce tam wysłać. Nie wiem, czy mu się to uda. Ale po co na Marsa lecieć? Przecież tu nie ma powietrza. To my sobie zrobimy to powietrze. Sami sobie tak wyślemy te wszystkie maszyny, tysiące maszyn i, i tam będzie po prostu powietrze, atmosfera i będziemy szczęśliwsi niż tu na ziemi. A tam nie ma nic, nie? Nie ma wody, chociaż niby jest, ale jej nie widać. Nie ma słońca takiego jak u nas, nie ma atmosfery takiej jak u nas, nie ma tych zielonych drzew takie jak u nas. Nie, ten świat nam się nie podoba, nie? No bo żyjemy bez Boga. Jak żyjemy bez Boga, to ten świat jest taki brzydki, fuj, taki beznadziejny. Pozwól Bogu zaistnieć. Ale teraz, nie tam tuż przed śmiercią, kiedy ty sobie wybierzesz dogodny termin. To lekarz decyduje, kiedy umawiamy się na wizytę, a nie my.
To podporządkujemy się pod lekarza. To pacjent pod lekarza się podporządkowuje, a nie lekarz pod pacjenta, nie? Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Dziś jest dzień Pana. Amen. Widzimy się w poniedziałek, bo jutro jest święto i jest wolne. Ja chcę z tego wolnego skorzystać, więc wy też skorzystajcie. Do zobaczenia w poniedziałek, jak Bóg da.